Hej wszystkim, dzisiaj chcę wam pokazać mój pokój. Zacznijmy od okna, tak. Tu są domki, domek właściwie, pet shopów. Mały jest. Jak byłam młodsza, to strasznie lubiłam Barbie. Inne pierdółki, firanka z prosiaczkiem, busiem, moja szafka nocna, misie, furby, pokój, scenografia. Już mam książki. Tutaj jest jakaś torba. Tak to wykorzystywam jako tło. Filmów, torebka, jakieś ubrania, spodnie, łóżko moje ogólnie. Ściany mam żółto-pomarańczowe. Tutaj mam biurko. Na biurku różne pierdółki jak kula, jakieś z McDonalda, telefon, dzwonki, inne pierdółki, lampa, komputer. Poświęcam pół mojego życia, nie żartowałam. Tu ogólnie bałagan wielki, pisaki, zeszyt, jakieś pierdoły. Tutaj mam lalki Monster High, jakieś pudełko, ładowarka od kamery mojej siostry, domek, scenografia znowu w serialu, będzie niedługo. Moje dodatki, gra Simsów, moje bujane krzesło, inne klocki, buduję. To jest mój komputer. Usiądę, kable, pudełko, inne potrzebne, szafa, lustro. Pet shopy nie układam ich, bo zawsze wezmę, rozwalę wszystkie tyle z tego. Niedługo się pojawi nowy odcinek Akademii Księżniczek. A niedługo nagram już ostatni. Nie przedostatni. Tu jest jeszcze gra z Barbie. Ciuchy. Tutaj jest mój plecak. W ogóle ta szafa się rozciąga na cały pokój. Krzesło. Inna scenografia. Jajko z konkursu. Jakieś szminki, pomadki. Lampka. Biżuteria. Pierdółki inne. Lalka Blight. Tutaj mam diamenty. Inne kosmetyki, szminki, kremy, kosmetyczki, pamiątki z mojego filmiku. Pamiętać? Z Monster High inne rzeczy, światło, tam mam jeszcze z komunii, rysunek drzwi.
Pszczółka. No jest skarpetki. Pszczółka jest po to, żeby się drzwi nie ubiły. Materac bardzo, nie pokazywałam wzoru, bardzo ładny ryb. Tutaj jest po aparacie, jakieś stare zeszyty, to jest ogólnie bałagan. Tutaj skarpetki, pudełko od aparatu. Pokazywałam go już kiedyś. Tutaj jest rzeczy, które robiłam dla Spectrum. Scenografia. Prysznic, też go dodam filmik z nim. Ogólnie dużo płyt, jakichś gier, Lego Friends, Lego. Tutaj mi wszystko rozwala się. Ten domek jest fajny na scenografię. Coś to sama wybudowałam, złożyłam karton. Jak oglądaliście tulipankę, to cieszę, zrobiłam z tego łóżko. To jest z tego słoneczko. Tutaj jeszcze jest drut. Ogólnie tyle. Waga. Ona ma chyba gdzieś tu miała jakiś wzorek, ale tego nie widać. No i tak oto pokazywałam wam mój cały pokój. Ten film będzie miał w sumie 5 minut. Lubię mój pokój. Parę jeszcze informacyjnych rzeczy myślę, że powiem, które są ważne jak dla mnie, że długo pojawi się nowy serial, długo zakończę Akademię Księżniczek i tyle jest w planach. Ten film mi się podobał wam, myślę. Długo nie dodawałam film, dlatego dodam dzisiaj. I pa pa!